I know I look weird, but there's no reason to be scared.
Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy kolejne top 10 najfajniejszych kosmitów z Ben 10.
Hey everybody! Did you miss me? Team Alien X, let's move!
Numer 10. Snare. Forma pierwotnie znana jako Ben Mumia powstała, gdy Bena zaatakowała Mumia, a dokładniej rasa Thepkufan. Ostatecznie przemianowany na Snare, ten kosmita stał się przydatnym elementem arsenału Bena. Potrafi rozciągać bandaże do ogromnych rozmiarów i dowolnie zmieniać kształt ciała, co czyni go trudnym przeciwnikiem.
If no one needs anything, I guess I'll be going now.
Numer 9. Ziąb. Moce i wygląd czynią go jednym z najfajniejszych obcych w Omnitrixie. Ćmopodobne stworzenie dysponuje różnymi mocami kriokinetycznymi, skrzydłami i niematerialnością. Wszystkie te umiejętności okazały się niezwykle przydatne zarówno w walce, jak i w ukrywaniu się. Mimo że omniwersowa zmiana wyglądu tej postaci nie została przyjęta najlepiej, Ziąb pozostaje jednym z najlepszych kosmitów Bena.
So much for that theory.
Numer 8. Pajęczarz. Jak na tak prostą koncepcję, ten kosmita jest naprawdę ciekawy. Pajęczarz, Arachnomałpa z Arachnasimi, posiada zwinność i siłę małpy oraz wszystkie zdolności pająka. Potrafi strzelać siecią z ogona, przyczepić się do każdej powierzchni i jest bardzo silny. Może nie jest najpotężniejszym kosmitą, ale na pewno jednym z najbardziej wyjątkowych.
You're in for a shock.
Me too.
Numer 7. Obcy X.
Team Alien X, let's move!
Czyli jak mogłoby wyglądać kosmiczne bóstwo? Niewątpliwie najpotężniejszy z kosmitów w arsenale Bena, Obcy X, ma całkowitą kontrolę nad czasem i przestrzenią. Potrafi formować rzeczywistość tak, jak mu się podoba. Niestety ma to ogromną wadę. Ben nie jest jedyną świadomością kontrolującą wszechmocną istotę. Jakakolwiek różnica zdań między trzema osobowościami sprawia, że ciało pozostaje w bezruchu i jest podatne na zagrożenie. Ale skoro potrafi stworzyć zupełnie nowy wszechświat, możemy przymknąć na to oko.
Numer 6. Feedback. Feedback znaczy wiele dla Bena. Gdy został na zawsze usunięty z Omnitrixa, chłopak poczuł wielką stratę.
Hey everybody, did you miss me?
Łatwo zrozumieć, dlaczego Ben uwielbia Feedbacka, ponieważ pochłania i przekierowuje wszelkie formy energii, jest jednym z najpotężniejszych kosmitów Tennysona. Poza tym, widzieliście kiedyś kosmitę z wtyczką zamiast ogona? Nie zapominajmy też, że pochłonął on energię bomby niszczącej wszechświat, nim ta zdążyła wszystko zniszczyć.
You wanted your very own Big Bang!
Numer 5. Way Big. Tokustar Way Big to największa ze wszystkich form Bena. To jedno z niewielu stworzeń, które zdołało pokonać dwóch największych wrogów Bena bez większego wysiłku. Jeśli mamy pokonać armię czy gigantycznego słonia kosmitę, Way Big jest odpowiedni do tego zadania. Do tego potrafi strzelać kosmicznymi promieniami oraz tworzyć i kontrolować kosmiczne burze. Numer 4. Szlamfajer.
Ugh, what's that smell?
Kiedy Ben powrócił na bohaterską ścieżkę w okresie nastoletnim, poznaliśmy Szlamfajera. Nie tylko potrafi manipulować życiem roślin. Ten metanozjanin potrafi także zmienić się w żywy miotacz ognia, zapalając metan w swoich dłoniach. Z bonusami takimi jak ognioodporność, regeneracja i rozkwitła forma, która zwiększa jego panowanie nad roślinami, Szlamfajer szybko stał się ulubieńcem fanów.
What is up with Swamp Fire?
Numer 3. Diamentogłowy.
So what can this guy do?
I don't know, but I bet it's gonna be cool.
W tym kosmicie wszystko jest fajne. Od świetnego wyglądu po wyjątkowe i zaskakująco potężne zdolności. Nie wspominając o tym, że występował w każdej odsłonie franczyzy, nawet w reboocie z 2016 roku.
Let's see how you like it, you techno freak!
Krystaliczne ciało diamentogłowego czyni go praktycznie niezniszczalnym i niewiarygodnie silnym, co daje mu mnóstwo możliwości ataku i defensywy. Wszystkie te cechy zapewniły mu miejsce w pierwszej trójce na tej liście, więc chyba można założyć, że Ben Tennyson lubi diamenty.
Oh yeah!
Numer 2. Gniew. Z takim imieniem można zakładać, że przeciwnicy Bena nie będą mieli lekko.
Negotiating!
Jego umysł jest jak krzyżówka osobowości Wolverina z Marvela i ekscentrycznych zawodowych wrestlerów. Jeśli to wam nie wystarczy, przyjrzyjcie się mocom tego kosmity. Ogromna siła, imponująca szybkość, ekstremalna wytrzymałość i niemal nieograniczona stamina. Dzięki tym cechom gniew może rywalizować nawet z najsilniejszymi przeciwnikami Bena Tennysona.
Wrath will clip your wings, starting from the inside and working his way out!
Zanim przedstawimy dzisiejszy numer 1, pora na kilka wyróżnień. Chromaton, Echo Echo, Atomix, Szybcior, Jetray.
Run out of juice, Benjamin?
Lajkujcie i komentujcie nasze filmy, dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer 1. Inferno.
I'm on fire! I'm on fire!
Rozpalił ekrany jako pierwsza z obcych form Bena i od tamtej pory nie przygasł. Chodzące piekło zdolne do manipulowania płomieniami na wiele kreatywnych i niszczycielskich sposobów. Inferno potrafi też tworzyć ogniste kule, strzały, tarcze czy tornada. Potrafi również latać. Jest odporny na ogień, ciepło, zimno, lód i magmę. Ma nadludzką siłę i wytrzymałość. To z pewnością ulubiony obcy z Omnitrixa wielu z nas.
Don't even think about it, freak.
Podobał się Wam odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla Was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco.